Marcin w ogóle przez długi czas y, unikał siedzenia na Instagramie, nie dodawał nic, w ogóle był taki bardzo odsunięty od tego, bo bardzo wtedy go też dotykały jakieś tam komentarze odnośnie naszej relacji, odnośnie tego, że źle potraktował Lexi, że teraz jest ze mną. No nie było łatwo, nie? No ja też, y, też to w jakimś stopniu na pewno odczułam.
Mm. Byłaś zazdrosna o Lexi?
Oczywiście, że tak. Ja mam taką twardą skorupę. Też po tych wszystkich sytuacjach, które się działy wcześniej, na mnie takie komentarze negatywne generalnie nie działają i jakieś hejty. Jak ktoś mi napisze, że mam brzydkie cycki, to generalnie wleci mi jednym uchem, wyleci drugim.
Mm.
To była taka kurczę sfera, która bardzo na mnie wpłynęła, mimo wszystko. W jakimś stopniu podświadomie na mnie oddziaływała. To był też właśnie taki kolejny moment, kiedy miałam spadek w takiej poczucia własnej wartości. Było komentarze na zasadzie, że takie porównania z Gucci wymienił na rzecz z Chińczyka. Takie, wiesz, takie debile. No naprawdę to są dziecinne rzeczy i to pisały pewnie dzieci, które tak naprawdę były nawet niedojrzałe jeszcze emocjonalnie, ale w jakimś stopniu mnie to uderzyło i na pewno to właśnie wpłynęło, że, że zaczęłam być w jakimś stopniu może zazdrosna, że zaczęłam się może porównywać. Był taki moment i na pewno też w tym wszystkim pomogła mi terapia. Może nie stricte właśnie tej sytuacji, tylko po prostu, żeby tego budowania własnej wartości, no nie?
Okej, no to super, że teraz wiesz, mogłaś tak normalnie się do tego też przyznać, odnieść i w ogóle jeszcze, że wyniosłaś z tego coś dobrego dla siebie.
No. Tak, tak, na pewno to była mocna lekcja dla mnie. To też na pewno wpłynęło na nasz związek w tamtym momencie. To też jest kwestia tego, że Lexi była cały czas w naszym życiu w jakimś stopniu. Ja miałam z nią walkę, miałyśmy te konferencje, to wszystko też wpływało na to, nie?
Teraz jaki macie kontakt z Lexi?